Filipina pisze do nas. Dziękuję za Hepa Strong Complex. Zażywam drugi słoiczek z firmy Biowen. Wyniki cudo. I to jest właśnie to, o czym mówię, jeśli chodzi o Hepa Strong. Dlatego, że bardzo wiele osób, które mają problemy właśnie z nieprawidłowymi wynikami wątrobowymi, przychodzą do mnie i pytają się, co pani ma najlepszego na wątrobę. I ja zazwyczaj nie zastanawiam się długo i to może się wydawać podejrzane, dlaczego ona od razu wie. Dlatego, że ten preparat Hepa Strong dla osób, które chcą się zaopiekować swoją wątrobą, chcą ją wesprzeć w pracy, e, mm, mają problemy z tym, że muszą ją zregenerować, być może występują jakieś stłuszczenia, obciążenia związane z długotrwałym przyjmowaniem leków bądź e, zażywaniem substancji, których nie powinniśmy zażywać i tak dalej. I te wyniki nie wychodzą takie jak trzeba. To ja zazwyczaj mówię, spróbujcie sobie Hepa Strong. Jest to opakowanie na trzy miesiące, które może być przyjmowane raz dziennie, czyli nie ma konieczności pilnowania tego, kiedy rano, wieczorem, po południu siedem razy, tylko mamy proste zastosowanie, jest tutaj dużo roślinnych składników i ten kompleks jest naprawdę tak mądrze przemyślany, jeśli chodzi o składniki, że ja po prostu wybieram go bardzo często z półki jako to rozwiązanie, które jest najlepsze. Dodatkowo cenowo też nie wypada to źle, dlatego że taka trzymiesięczna kuracja to jest około dziewięćdziesiąt złotych, co nam daje informację, że my wydajemy około złotówki dziennie na tą suplementację, więc to jest tyle, co bułka w sklepie. I jeśli chcielibyście sobie zamówić Hepa Strong, w którym mamy, mówię Wam co, ekstrakt z nasion ostropestu plamistego, cholinę, ekstrakt z ziela tymianku pospolitego, ekstrakt z korzenia mniszka lekarskiego, ekstrakt z kłącza imbiru, L-melatoninę, e, e, mamy... Tu, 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 tu. Jeśli chcielibyście sobie zamówić Hepa Strong, który jest na naszej stronie w w w kropka detektyw zdrówko kropka p l, a w jego składzie znajdziemy ekstrakt z nasion ostropestu plamistego, cholinę, ekstrakt z ziela tymianku pospolitego, ekstrakt z korzenia mniszka lekarskiego, ekstrakt z kłącza imbiru, L-metioninę, L-asparginynę, L-ornityny, ekstrakt z ziela karczocha, N-acetylocysteinę, czyli tak zwany N A C. Mamy dodatkowy ekstrakt z kłącza kurkumy, ekstrakt z owoców amli, ekstrakt z liści andrografisu, ekstrakt z korzenia berberysu i dodatek owoców pieprzu czarnego, żeby to się wszystko lepiej wchłaniało. To naprawdę jest to dobry pomysł, żeby przetestować, czy to może właśnie w Waszym przypadku być dobre. I ja proponuję zrobić tak, żeby zrobić sobie wyniki wątrobowe, przeprowadzić się przez taką naturalną kurację, zadbać troszeczkę o swoją dietę, przypilnować to, co się dzieje w moim życiu, jeśli chodzi o spożywanie wody, o spożywanie rzeczy, których nie powinienem, powinnam spożywać i po tych paru miesiącach przyjmowania tych ziółek zobaczyć, jak sytuacja się ma, czyli powtórzyć wyniki. I to jest chyba najlepsza opcja, jaką można zrobić i ja wtedy Was serdecznie zachęcam do tego, że jak już będziecie mieli e, takie porównanie, to żebyście nam, nam dali znać, jak to wypadło, bo zazwyczaj wypada to rewelacyjnie. Filipinę serdecznie pozdrawiam, a jeśli macie ochotę na preparaty z naszego sklepu, to zapraszam Was serdecznie na nasz sklep internetowy detektyw zdrówko kropka p l, a jeśli chcecie, żebym odpowiedziała na Wasz komentarz w formie wideo, to możecie zostawić go pod tym filmem.